Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Pucharową rywalizacją z Kamionką Mikołów rozpoczęliśmy walkę o stawkę w sezonie 2023-2024. Sobotni mecz był pierwszym oficjalnym spotkaniem w tym sezonie, a kibice, którzy wybrali się do Mikołowa, na pewno nie żałowali przyjazdu, bo nasz zespół w pełni kontrolował to spotkanie. Zobaczmy składy obu drużyn na ten pojedynek. Kamionka, Mikołów, Bednarczuk, Karolewski, Waleczek, Baran, Antonow, Szymakowski, Gawin, Wita, Kobel, Polak i Dziura. Podlesianka wystąpi w następującym składzie: w bramce Wróbel, dalej Sobierajewicz, Stachoń, Wacławski, Paszek, Renner, Gasz, Taradaj, Niesyto, Pasieka, Nawrot. Spotkanie punktualnie o 11 rozpoczynają gospodarze, ale pierwsza okazja to szansa dla Podlesianki. Niesyto do Paszka. Ten ze skraju pola karnego uderza na bramkę, ale fantastycznie broni golkiper gospodarz. 8 minut później kolejna dobra akcja Podlesianki. Maciej Stachoń na 18 metrze powalczył o piłkę. Jeszcze jest Mateusz Wacławski, strzał z dystansu, no ale po raz kolejny czujnie w bramce golkiper gospodarz. Daniel Paszek, dośrodkowanie w pole karne, skacze tam aktywny w tych minutach Mateusz Wacławski, no ale nie udało się trafić w światło bramki. Ponownie Wacławski do Niesyto, ten ładnie rozrzuca na lewo do Gasza, Gasz. Mocna piłka, nieco przeciągnięta, jeszcze jest Pasieka, jest Niesyto strzał na bramkę. Piłka przeniesiona tuż nad poprzeczką. Napór Podlesianki cały czas nie ustawał. Niesyto wykłada do Paszka, to zagranie jednak przerwane. Jest jednak Paszek, strzał na bramkę. Zatrzepotała siatka, ale tylko ta boczna. Nie ma gola dla Podlesianki. 28 minuta. Długa piłka w pole karne Oskara Wróbla, który nie miał zbyt wiele pracy w tym meczu. Chaotyczna walka o piłkę, ale zwycięsko wychodzi z tego Podlesianka. Rusza Maciej Niesyto, który no przebiegł z piłką już kilkadziesiąt metrów. Niesyto strzela na bramkę. Dobra akcja pomocnika Podlesianki. Nie udało się jednak trafić w bramkę Bednarczuka. Piłka wrzucona z autu, jest Maciej Stachoń. Uderza na bramkę głową, piłka odbija się jeszcze od jednego z obrońców Kamionki i wpada do siatki. 1-0 prowadzi Podlesianka Katowice w 29 minucie tego meczu, a Maciej Stachoń strzela premierową bramkę dla Podlesianki w tym sezonie. Mateusz Wacławski ładnie wypatrzył Daniela Paszka na lewej stronie boiska. Ten utrzymał futbolówkę na placu gry. Paszek już w polu karnym schodzi na lewą nogę. Daniel Paszek do Artura Taradaja. Ten jednak nie trafia w piłkę.
A powinno być już 2-0 dla gości. Maciej Stachoń. Artur Taradaj ładnie sobie poradził w środkowej strefie boiska. Na prawej stronie jest Maciej Niesyto. Niesyto, miękka piłka w pole karne do Paszka, ten z pierwszej piłki ładnie uderza, ale broni to Bednarczuk. Dobra decyzja Paszka, no zabrakło nieco mocy w tym uderzeniu. Właśnie Paszek dośrodkowuje z rzutu rożnego do Krzysztofa Rennera. Ten kompletnie nieobstawiony na długim słupku uderza głową, a piłka po koźle i rękach bramkarza Kamionki wpada do siatki. 2-0 w 43 minucie meczu prowadzi drużyna prowadzona przez Dawida Bremera. Druga połowa. Wyłuskał piłkę w środkowej strefie boiska Marcin Rosiński, który pojawił się na murawie tuż po wznowieniu gry. Daniel Paszek do Adama Zająca, który też na murawie zameldował się 2 minuty wcześniej. Popularny Kicek nie trafia jednak w światło bramki. 61 minuta. Roy do Rosińskiego. Żemła. Dawid Pasieka schodzi na lewą nogę. Ładny strzał. Piłka nabrała dziwnej rotacji. No i z problemami Bednarczuk wybija piłkę na rzut rożny. 87 minuta. Sobierajowicz do Zająca. Przemysław Żemła, Rosiński gra na jeden kontakt. Roy na lewo do Oliwiera Gasza. Gasz schodzi na prawą nogę. Doskonałe uderzenie. No ale świetnie broni Bednarczuk, który był naprawdę najlepszym zawodnikiem Kamionki w tym meczu. 88 minuta. Dawid Pasieka, Rosiński strzela, ale to uderzenie zablokowane. Jeszcze powalczył Jakub Roy. Pasieka do Roja. Ten szybko zagrywa do Gasza. Gasz ponownie piłka na prawej nodze. Zamieszanie w polu karnym. Strzela Dawid Pasieka, no ale nie było mocy w tym uderzeniu, żeby zaskoczyć bramkarza z Mikołowa. A to ostatnia akcja tego meczu. Gasz z autu. Piłka wybita pod nogi Przemysława Żemły. I co tutaj zrobił zawodnik Podlesianki? No fantastyczne uderzenie z pierwszej piłki. Zdjęta pajęczyna z bramki Kamionki. Sam strzelec lekko zaskoczony, no ale będzie miał co wspominać. Nie drgnął nawet w bramce gospodarzy Tomasz Bednarczuk. Podlesianka wygrywa zatem z Kamionką 3-0. No i czeka już na nią rywalizacja w lidze w najbliższą sobotę, a nie niedzielę o godzinie 11 zagramy na wyjeździe z Piastem 2 Gliwice.